They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would
Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Właśnie wybieram się na spacer z moją koleżanką, która niedawno urodziła. My się znamy od podstawówki, tak więc właśnie <laughs> jadę na spotkanie. Przy okazji zobaczę sobie wózek, który ona ma i który mi się podobał, więc zobaczymy, jak się sprawdza. Czy sprosta moim <laughs> wymaganiom, bo to jest najgorsze, bo większość wózków jest, wiecie, dobra, po prostu dobra, ale ja mam takie wymagania, że no, ale dobra. To chyba przez to, że przerobiłam po prostu dużo wózków. No, jadę teraz na ten spacerek, ale witam Was kochani w kolejnym vlogtoberze. Okej, ja już po spacerku, jest ciepło w sumie, więc ściągam tą czapkę. Było fajnie, zobaczyłam wózek, który mnie właśnie interesuje. Bardzo fajny, bardzo dobrze się prowadzi, <laughs> więc pozdrawiam Patrycję. No a teraz jadę właśnie klientce zawieźć Thermomixa, dlatego że właśnie mi napisała, że już może, więc pędzę, żeby na mnie nie czekała. Jadę zawieźć.
try to act cool, but it was obvious, like ooh.
Miałam pójść usiąść, zjeść sobie szarlotkę, bo mi wczoraj taką ochotę na szarlotkę zrobił, że ma taką przepyszną, że powiedziałam, że wpadnę. No okazało się, że jest jeden kawałek, no to mi szkoda było brać tego jednego kawałka, a on robił dopiero kolejną porcję, więc mówię, dobra, <laughs> lepiej żeby się sprzedało, niż żebym ja jadła, więc wyszłam z kawą na wynos i jadę dalej w drogę. No, jadę teraz do Pepco, bo szukam dla Klary jakiejś czapki. A moja córeczka już wymagająca jest, a jest coraz chłodniej, więc ona kradnie moją czapkę, ja kradnę Domina czapkę i tak to wygląda. Więc właśnie jadę do Pepco, zobaczymy, co tam ciekawego jest. Miałam jechać do jednego Pepco gdzieś indziej, ale że kupiłam bilecik, mówiła do Domina: Domin, ja mam teraz bilecik na godzinę, wydałam na niego 3 złote, a byłam <laughs> 10 minut u was. Że jestem w plecy 3 złote i że mam mi oddać. <laughs> Żartuję oczywiście. Ale żeby wykorzystać ten bilecik, to po prostu sobie pojadę tam, gdzie jest płatny parking nadal i akurat do Pepco pójdę. No a teraz piję pyszną kawkę.
They would be together,
No nic tu nie ma. Nic w tym Pepco. Mamy dwa Pepka. <laughs> I w tym w galerii nic nie ma, więc i tak, i tak muszę jechać do tamtego, co chciałam jechać na początku. Ale przynajmniej mam pączka. <laughs> Przychodziłam koło pączkarni i po prostu tak mi zapachniało, że musiałam. A jestem tak głodna, że tak, no. Kasy nie straciłam na parkowaniu, ale za to straciłam czas. <laughs> Już lepiej było stracić te 2 minuty. No, jadę do kolejnego Pepco, zobaczymy, czy tam będzie. Oby. Bo widziałam fajne rzeczy, ktoś dodawał na Instagram, gdzieś widziałam w jakimś Instagramie, że były fajne szaliki, czapki, a u nas nic. No, dupa.
Ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper
Nic nie ma. Nic, kompletnie <laughs> nic nie ma. Kupiłam jeszcze w Biedronce byłam i właśnie kupiłam rzeczy na obiad, ale w Pepco, no jak widzieliście, nic kompletnie. Dla dziewczynek jedna czapka i to taka. Jutro jedziemy do Wrocławia, więc zobaczę stacjonarnie za czymś, bo po prostu no jakiś dramat jest. O, teraz czekam, aż mi się naładuje telefon. Bardzo Wam się spodobało to Instastory o wyprawce. Dostałam mnóstwo wiadomości, mnóstwo rad, za co bardzo Wam, kochani, dziękuję. No. Teraz zabieram się za montowanie filmiku i zaraz właśnie czekam, aż mi się naładuje telefon, żeby dokończyć tą wyprawkę, bo wczoraj nie zrobiłam wszystkiego, nie powiedziałam o wszystkim, dlatego że naprawdę byłoby tego dużo, za dużo. Bym Was zaspamowała.
and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like ooh, baby, I
Z Wami rozgadałam na Instastory na temat tej wyprawki, że wróciła Klara i mówi, że chce pierogi, ale dzisiaj rybka będzie. A co w przedszkolu na obiad było? He? <laughs> Co było? No dzieciaki wróciły, ja dodaję film i robię obiad. No już pokazuję co dzisiaj na obiadek pysznego. Już Dominik parę razy mi mówił, że chciałby to zjeść, więc dzisiaj tak na szybko mu robię. Na obiad dzisiaj takie pyszności właśnie robię. Tutaj mam już łososia. Się robię, ja mogę się poprzytulać z moim synkiem. Nie bierz rączek do buzi. Co mój piękny?
Kocham ciebie, wiesz? Nie bierz rąk do buzi.
Ale kocham cię.
To jeszcze kocham.
Może to nie.
Co? Mój synuś. I obiad gotowy. Niam, niam. Ono na pewno to jest...
Ale będzie już.
No w styczniu dopiero, jeszcze trochę. Chodź.
Ile?
No nie. 3, no.
Trzy?
3 miesiące. No, w sumie to 2. 2,5.
2,5? A co to jest?
Mhm.
To jest ła, to jest ła i pół?
No.
2,5?
Chodź do mnie, synku kochany mój. Jaki ty jesteś kochany.
A lubimy cię.
Tak, kochasz swoje siostry?
Tak. A ja
<laughs> Mój kochany chłopczyk.
Tu.
No przytulam ciebie z całych sił.
Ocencie.
I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know.
Będziemy się spać, bo jest dosyć późno, jest godzina no 12, czyli taka normalna godzina dla nas do pójścia spać. I jutro jedziemy do Wrocławia. Kolejny raz oglądać wózki. Już mam dość, powiem wam, że to jest temat, który mnie <laughs> najbardziej męczy wyprawkowo. Nie umiem się na nic zdecydować, nie umiem podjąć decyzji, czego szukam, czego chcę. Jestem po prostu już tak wymagająca. Wiecie, pierwszy wózek kupowałam, to po prostu, żeby mi się podobał wizualnie i tyle. <laughs> Reszta nie była ważna, a teraz już wymagania i preferencje i tak dalej. I no, coraz, coraz ciężej po prostu. Coś mi się, wiecie, zaczyna podobać, później jednak czytam opinię i jednak nie. Chyba po prostu nie powinnam czytać <laughs> opinii. No, ale jedziemy. Jeszcze muszę właśnie odebrać parę rzeczy dla moich klientów. Prezenty za polecenia z katalogu prezentów, więc to jest najważniejsza część <laughs> tej podróży jutrzejszej. No ale też właśnie przy okazji pojedziemy zobaczyć wózek.
Zobaczymy, co tam ciekawego znajdę. Dzień dobry, Klarusia.
Idziemy do tego.
Do tamtego, do dużego autka.
Dobra, to łapię ze salonkę.
Dobrze, kochanie, ja lubię z tobą chodzić za rączkę, wiesz?
Patrz, to już sobie auto, patrz.
Różowe?
Tak.
No to czerwone było bardziej.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart.
Kochani, w nowy dzień jesteśmy dzisiaj we Wrocławiu. Tak jak wam wczoraj mówiłam, z Dominikiem. Dominik ma wolne dzisiaj, więc skorzystamy z tego dnia zamiast leżeć na kanapie, tak jak tydzień temu. <laughs> Ale takie też trzeba mieć dni wolne. Więc przyjechaliśmy po rzeczy dla moich klientów, a później jedziemy oglądać wózki. Tak, znowu.
Znowu, no.
Mam dosyć już.
Zwycięstwo.
To tak samo jak ty miałeś dosyć szukania auta. Ja mam dosyć szukania wózka. Ja bym szukała tylko krócej tego wózka niż ty. Auta.
No właśnie.
Odebrane, więc idziemy oglądać wózki. Najlepsza część wyprawy.
Lecimy, hurra!
Hurra, hip hip, już mam nawet ja dość. Szczególnie psychicznie.
What is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on.
O matko, ale my jesteśmy zmęczeni.
O matko jedyna.
No a nie?
No, naprawdę.
Strasznie. Tragedia po prostu. Chodziliśmy po tych sklepach, a tam w jednym gorąco po prostu, że się nie da oddychać, w drugim gorąco, że się nie da oddychać, ja aż miałam takie suche usta w środku, tak mi było sucho. <laughs> I pełno ludzi, nie? W TK Maxie najgorzej było.
No.
Tyle ludzi. Ja mówiłam do Domina na parkingu, jak tam byliśmy, że Boże, ciekawe, czy tyle ludzi rzeczywiście jest w galerii. No i nie było ich tak widać, tych ludzi, tak po sklepach, tam w H&M czy w Zarze, to był spokój.
No. Tak pojedyncze osoby.
Weszliśmy do TK Maxa i mówię, o, już wiadomo, gdzie są ci wszyscy ludzie z parkingu. <laughs> Tyle to było ludzi, o ludu. No, ale kupiliśmy tylko dwie rzeczy.
Dwie rzeczy, które potrzebujemy, a bardziej dzieciaki. Co to było? Nie strój, tylko... Znaczy tak, strój na bal przebierańców. Jasiowi się marzył ze Spidermanem, więc będzie miał. I czapkę dla Klarci. Ale to pokażę wam w domu już. I jestem ciekawa radości Jaśka, nie? To jest najlepsze.
No, to będzie coś.
Będzie uradowany po prostu. Mamy dla ciebie prezent.
Co?
Mamy prezent dla ciebie.
Co?
No.
To ty kupiłeś?
No.
Wow.
To mi zasłaniasz cały kiek. Ty wiesz, co to jest? Co to jest?
A ty Marta Madylenem?
Ty.
Ale Marta, ja cię ty łodzę z domu.
Dobra. Cały się ubierzesz?
Tak?
Cały się ubierzesz?
Tak.
Dobra.
O.
No to idziemy.
Kiedy?
Mama!
Jutro na basen idziesz z przedszkolem. Co?
A ja też dzisiaj byłem?
Gdzie byłeś? Gdzie?
Patudi Lajlama.
Co? Dzisiaj?
Zabyłem.
Mhm. Okej. <laughs>
Fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do?
Nie piję tutaj. Ja piję
My life was great till
Nagrywam.
tutaj piję, tutaj.
you added colors.
Tutaj piję.
Like the moon is the sun, we don't care about the others.
Już. Jeszcze tutaj, jeszcze tutaj nie.
You set my world
Dobra, dawaj, bo będziesz sikał po nocy.
Lewa żeby tutaj jest, tutaj jest, tutaj.
you're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you.